Witam Państwa serdecznie. Dowiedziałem się właśnie, że stanę się youtuberem, ponieważ moja prezentacja będzie umieszczona na YouTubie. No to moje dość nowe doświadczenie. Również dla nas wszystkich nowym doświadczeniem jest y, y, sposób komunikowania w czasie pandemii koronawirusa. Ja zostałem poproszony o omówienie kwestii związanych z cukrzycą w dobie pandemii. To jest bohater naszych ostatnich dni, wirus COVID dziewiętnaście, który powoduje objawy przypominające grypę, jako że jest to wirus z grupy grypopochodnych. Dodatkowym objawem jest tutaj zajęcie układu oddechowego i duszność, a wręcz niewydolność oddechowa. Jest to zupełnie nowa choroba. Nikt na świecie nie ma doświadczenia, jeżeli chodzi o leczenie czy o postępowanie z tego rodzaju wirusem. Przypominam, że ostatnie tego rodzaju doświadczenie pochodzi sprzed stu lat, kiedy na świecie świat ogarnęła grypa hiszpanka. To jest przykład na to. W marcu tego roku w bazie PubMed, która gromadzi wszystkie najbardziej znane i uznane czasopisma medyczne, było tysiąc osiemdziesiąt dziewięć publikacji. W tej chwili jest ich już siedemnaście tysięcy. To pogłębia naszą wiedzę. Kilka zdań na temat informacji dotyczących koronawirusa. Niepokojące jest to, że zakaźność pojawia się przed wystąpieniem objawu, zatem tak istotne jest wykonywanie badań przesiewowych, żeby, żeby wychwycić tych, którzy potencjalnie zagrażają innym osobom. Szczyt zakaźności przypada na jeden dzień przed wystąpieniem objawów. Jest to choroba wysoce śmiertelna. To jest jedna z publikacji z marca tego roku, gdzie przeanalizowano trzysta pięćdziesiąt pięć zgonów we Włoszech dotyczących cukrzycy, przepraszam, dotyczących COVID dziewiętnaście. Wiek zmarłych bardzo zaawansowany, w większym stopniu umierają mężczyźni, choroby współistniejące również wpływają na śmiertelność, wśród nich znajduje się cukrzyca, przy czym ta publikacja ani właściwie żadna inna do końca nie precyzują, czy to cukrzyca per se, czy zależy to od typu cukrzycy, czy od współistnienia powikłań. Pewną odpowiedzią jest to zestawienie, które pokazuje, że przy współistnieniu różnych schorzeń odsetek śmierci czy odsetek zgonu znacząco wzrasta. To są dane polskie, które również pokazują, że od począwszy od sześćdziesiątego roku życia aż do osób starszych ta śmiertelność z powodu COVID dziewiętnaście gwałtownie wzrasta i w grupie powyżej siedemdziesiątego roku życia co trzeci pacjent, u którego wystąpią objawy, niestety umiera.
Pytanie, jak to się ma do cukrzycy? To są dane, które pokazują na zakaźność z powodu COVID dziewiętnaście. Metaanaliza kilku badań, która wskazuje na to, że cukrzyca nie predysponuje do zakażenia. Chorzy na cukrzycę tak samo są podatni na zakażenie wirusem COVID dziewiętnaście jak osoby bez cukrzycy. Kolejna analiza dotycząca już specyficznie cukrzycy dotyczy chorych z typem drugim cukrzycy, w zależności od tego, jak mieli wyrównany, wyrównaną glikemię. Spośród tych porównywano osoby, które miały glikemię w chwili przyjęcia powyżej stu osiemdziesięciu miligramów procent w stosunku do tych, którzy mieli glikemię poniżej tej wartości. Ci, którzy mieli wyższe glikemie, wymagali intensywniejszego leczenia, mieli więcej powikłań i dziesięciokrotnie większą śmiertelność. Więc jest to jeden z dowodów i przesłanek ku temu, że dobrze wyrównana cukrzyca nie ma wpływu na przebieg COVID dziewiętnaście, natomiast źle powi-, źle wyrównana w sensie poziomu cukru we krwi ma taki wpływ. To jest jak gdyby graficzne przedstawienie, dobrze kontrolna, kontrolowana cukrzyca, bardzo dobre przeżycie, w przypadku źle kontrolowanej większa śmiertelność. Kilka uwag już właściwie dla lekarzy, jak prowadzić chorych, którzy przebywają COVID dziewiętnaście. Jeżeli są na lekach doustnych leczeni, są w warunkach domowych, czy to kwarantanny, czy, czy choroby, można dopuścić przejściową glikemię dwieście pięćdziesiąt do trzystu miligramów procent. Jest to oczywiście nieprawidłowa glikemia, ale chwilowo taka wartość nie powoduje, nie powoduje, y, jakichś dramatycznych, gwałtownych powikłań. Y, jak wpływa kwarantanna na przebieg cukrzycy? No są dwie możliwości. Z jednej strony stres wynikający z obawy przed zakażeniem i przed jego konsekwencjami może powodować podwyższenie, jak każda reakcja stresowa powoduje podwyższenie poziomu we krwi. Natomiast z praktyki mogę powiedzieć, że kilku moich pacjentów, którzy oderwało się od codziennej aktywności zawodowej, często stresującej, stwierdziło, że cukry im się znormalizowały, że wręcz spadły. Także tutaj nie ma, nie ma reguł i należy to jak gdyby indywidualnie wszystko traktować. W przypadku chorego na insulinie chory powinien dopasowywać i dostrzykiwać insulinę, pamiętając o tym, że jedna jednostka insuliny obniża stężenie glukozy o około trzydzieści do czterdziestu miligramów procent. Jeżeli chory jest na, wiel-, na wielokrotnych wstrzyknięciach insuliny, sprawa jest prostsza, bo może krótką działającą insulinę dostrzykiwać sobie, pamiętając o tych zasadach i pamiętając o tym, że nie powinno się dostrzykiwać insuliny częściej niż co trzy cztery godziny, dlatego że po tym czasie dopiero insulina daje, uzyskuje pełną aktywność biologiczną. Częstsze dostrzykiwanie insuliny może spowodować kumulację hormonu i nadmierny spadek stężenia glukozy we krwi.
Jeżeli chory jest w szpitalu, tutaj powinno się zastosować dożylny wlew insuliny, to wynika choćby z faktu, o którym mówiłem przed chwilą, że chorzy z glikemią powyżej stu osiemdziesięciu miligramów procent mają gorszy przebieg glikemii. Te zasady są opisane w zaleceniach Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. To jest postępowanie takie jak u chorych w, na, w czasie, w ciężkim stanie ogólnym, w czasie pobytu na oddziale intensywnej opieki medycznej. Polskie Towarzystwo Diabetologiczne wydało kilka wskazówek dla pacjentów, które znajdują się na stronie cukrzyca info kropka p l, które jak gdyby podsumowuje to, o czym tutaj mówiłem. Ryzyko podobne jak w populacji ogólnej. Przy dobrej kontroli metabolicznej prawdopodobieństwo ciężkich powikłań takie jak w populacji ogólnej. Nie ma różnic dla typu pierwszego i drugiego, natomiast przy powikłanej cukrzycy to ryzyko powikłań jest większe. Środki ostrożności wielokrotnie omawiane. Ja bym tutaj dodał, bo o tym się mówi mniej, częste, wręcz obsesyjne mycie rąk. To powoduje ograniczenie czy zniesienie transmisji wirusa. wirusa. Objawy kliniczne już w tej chwili dobrze poznane. Duszność. Tutaj może jeszcze taki dodatkowy objaw unikalny dla zakażenia wirusem COVID dziewiętnaście, zmniejszenie czy, czy zniesienie węchu i smaku. To chorzy często manifestują. Ważny jest kontakt z lekarzem, ale musimy sobie odpowiedzieć, kiedy dzwonić, jak często się kontrolować, jak stosować leki na cukrzycę, czy leki na przeziębienie i wreszcie jak dopasowywać leczenie cukrzycy. O tym mówiłem. Tego rodzaju sytuacje są opisywane i omawiane. Kilka pacjentów, znaczy kilka takich wskazówek ogólnych. Nie ma problemu z dostępnością leków, tego się mogą chorzy nie obawiać. Były dane mówiące o tym na podstawie przesłanek teoretycznych, że stosowanie często podawanych inhibitorów A C E czy sartanów bądź pioglitazonu, inhibitory A C E i sartany to leki stosowane w leczeniu niewydolności serca czy nadciśnienia tętniczego, pioglitazon to lek przeciwcukrzycowy, nie ma w tej chwili wskazań do przerwania leczenia. Ale chory musi sobie przygotować jednak zapas leków i pasków, a także glukagonu w domu. Nie dłużej niż na trzy cztery miesiące, dlatego że leki mają ograniczoną, ograniczoną ważność. Ten zapas leków jest konieczny na przykład w przypadku kwarantanny i wreszcie musi być zabezpieczony przed hipoglikemią, mając zapas cukrów prostych. Jeżeli lekarz, jeżeli pacjent połączy się z lekarzem, musi być przygotowany, że lekarz będzie pytał o to, jakie leki zażywa, w jakich dawkach, będzie pytał o pomiary cukru we krwi, o ilość spożytych objawów. Apel do pacjentów, żeby koncentrować się na sprawach zdrowotnych, ponieważ no, Wielu chorych chce skontaktować się z lekarzem, a przedłużanie rozmowy i kierowanie rozmowy na tory niezwiązane bezpośrednio z chorobą ogranicza postęp innych pacjentów do lekarza. Szanowni Państwo, to jest widok sprzed stu lat. Tak wyglądał szpital chorych z grypą hiszpanką. My, mam nadzieję, w tej chwili już mamy główne problemy z epidemią za sobą, chociaż nie można wykluczyć, że przed sobą, dlatego że prognozuje się niewykluczony drugi rzut zakażenia. Bardzo dziękuję za uwagę.